Jestem. Dzisiaj pokażę wam to bardzo dopierdolone. Czemu aż tak? To nie wiem. Patrzcie na to. Dwa to jest cheaty i do tego jakieś... I to się nazywa Ohio Sigma. Jeszcze nie wiem, co to znaczy to na górze. Oto. O co chodzi? Że nie wiem, co to znaczy. Ale nie, że jakieś, że kameraman zaraz ileś tam. Tutaj mamy coś takiego. Co to jest za typ? Bardzo chciałbym by zagrać. Ale śmieszny ten obrazek jakiś narysowany. Mogę wam go pokazać na koniec. Toilet taco to się nazywa. Nie. Ja to jest takie same jakby na toilet cheaty. Jeszcze nie rozumiem, o co chodzi. Czemu moje to jest... Czemu? Czemu ja mam inżyniera? Ej, super. Fia, bo to będzie jakby na zmianę. Co? Ale super to jest. Co jest? To się zmieniają jednostki. Dobra. Wy. Nie, więc. Ale inżynier mi się trafił. Jak sem Mikołaja, no DJ. To jakieś chamstwo. Medyk. Nie wiem po co. Na razie ulepszymy sobie inżyniera. A to jest głupie. Co? Zmarnowałem kasę na takie gówno? O co tu chodzi? Ej, czy to mi przypomina Nightmare? Bo są... I właściwie chyba to jest Nightmare, bo są dwa Glass Toilet. Co jest jeszcze takie? Nie, to jest głupstwo. Co tu mamy? Glitch, cameraman. Okej, daj mi agent. O, sieci, weźcie.
Nie. Mates? Co? Co? O, rępę. To za tyle. A, okej. A wcześniej mnie oskamowano. To jest taki typ z losowymi. A, że już wiem, że trzeba patrzeć, ile. Dajcie Santę. Santa. Jak mówię, Sinister jeszcze super. Pump, super. O, Green Laser! To się przyda. Gdzie ten Green Laser? O, szef, czyli mojej siostry ulubionej. Bat, Upgrade, Speaker. O, Corrupted tam był. Nie wiem, po co Corrupted, ale dziwne. Ohio Sigma to się nazywa. Ja cię tam toalety przechodzą. Nie wiem, to jest chyba tak. Laser Gun. Tego inżyniera możemy sobie ulepszyć. Znów nie scam. Chyba to jest czasami, że skamowają. Może jeszcze takiego. O! Sinister Cameraman. Nie dzięki. Może będzie Green Laser. O, Santa! Weźcie. Okej. Może teraz ulepszymy tego. Jak on się nazywa? Tego Laser. Ej, jeszcze raz. Ej, właściwie to jest Nightmare. Ej, właściwie tak szybko przegrałem. A, okej. Czyli jakby tu się z nim. Może będzie upgrade Titan? Ej, to byłoby świetne, jakby był upgrade Titan Dreamer. Nie wiem, czy tak może być. Aż wtedy to byłoby XD. Tylko że muszę. Dobra. Oto skipa dajemy. Dobra. Co tam tu się wylosuje? Szef nie, dzięki. F. Ej, chwila, to był upgrade! Speaker, nie wiem, ile kosztuje jest. Oh my god! Wylosował nam się. A jeszcze nie mamy tyle pieniędzy, więc coś innego. Inżynier? Nie, dzięki. Ja chcę Green Laser. Titan Clockman. Kamera, jetpack, speaker. No znów to samo! Co jest jeszcze nowa godówka? Katana, speaker.
O, mamy Green Laser. Dobra. Okej, scam. A, czyli pierwsze to jest scam, a później nie. Okej. Więc to będzie super. A nie. Musimy dać ciecista. Bo tyle nie mamy. O, ghost. Shit. No nie, takie. Hele. Co to jest? Brown suit, okej. Bo nie pamiętam z tyłu. Firework. O, hio! To jest ta nowa jednostka. Teraz jest 104. Może się trafi DJ TV. Ej! Chwila, to byłoby świetne, jakby się. Repaj Drone. Ghost. Abołce. Prezent. F. Dobra, nie, ja postanawiam lepiej tego upgrade'ować. A teraz co by tu dać, nie? Mewing. Jeszcze nie wiem, ile kosztują te nowe. Ghost też nie. Nie, nie, nie. Ale to śmieszne, że tak. Co? Takie. O, sztuka. O, to ja się nie mylę, chyba on kosztuje 400. Tak, kosztuje 400. To przez jakieś gówno sprzedałem. O. O, sieci z kamera, dawaj. Może coś w gotówce. Takie. Takie. Nie. Dobra, zatrzymajmy autoskipa, dopóki jeszcze nie będzie tego sawa. Najpierw wybieram tu. A. Może szefa? Nie wiem. Dobra, daj. Czyż tam był Hyper? Secret, Katana. Co to jest? Red Laser. Ja po prostu nie naciskam. To ma być. To jest nowa jednostka, tak. To jest jedna nowa. O, Spider TV tam był. A po co? Rosa. Może Corrupted? Nie wiem. Trochę jest dużo tu mamy, więc szukamy jakiejś fajnej. Inżynier. I to był DJ. Sorry, DJ. Jak on przejdzie, to nic złego.
O, Spider TV. To jest super. Pierwsze to będzie scam. Ej, nie ma scamu? Co jest? O co chodzi, że nie ma, że mnie nie oskamowało? Przecież pierwsze to jest, że tak po kolei, a to już nie ma scamu, okej. Czyli to jest chamstwo. Nie wiem, ale jakoś fajnie zrobił on, że nie wiem. Nie wiem jeszcze, ile kosztuje ta nowa je. O, Large Firework. Ja nie pamiętam to, co. Nie, nie wystarczy. Jeszcze tu minigun. Jeszcze tu jaki dual flame? Flame buza w toilet. A i on będzie tak. No proszę, oby one nie przeszły. O, jedzie! No bij go, pająk. Teraz chyba. Nie ma scamu S. To ta gra jest zepsuta, czy co? Trochę za wolno nam jedzie. Sorry was, ale muszę kończyć. Trochę za wolno. Sorry, pa.